Wszystkich na Wielkanocnym Turnieju Mini Piłki Siatkowej o Puchar Dyrektora Szkoły Podstawowej 85. Moje nazwisko Damian Gawiec, jestem prezesem klubu SKFKS Poznań, który współpracuje tutaj z szkołą podstawową numer 85. Cieszę się, że możemy się spotkać, pograć. Siatkówka jest dyscypliną coraz liczniejszą, jeśli chodzi o uprawianie tego sportu, nawet przez najmłodszych. Fajnie, że tyle osób trenuje, że chce grać, że pomimo szkoły przyjeżdżacie i na tych turniejach będziecie walczyć o medale i puchary. Mamy dzisiaj 10 zespołów. 10 zespołów. Jako goście witam serdecznie Szkołę Podstawową nr 3 z Szamotuł. Witam serdecznie Szkołę Podstawową nr 70 z Poznania. Współgospodarzy Szkołę Podstawową nr 85. No i SKFKS Poznań. Sędziami dzisiaj będą starsze wasze koleżanki z młodziczek. Będą sędziować oraz pilnować tutaj organizacyjnie porządku, tak żeby wszystko sprawnie nam tutaj podczas turnieju szło. Także prosiłbym młodsze zawodniczki, aby tych starszych sędziów dzisiaj wysłuchać. Co do zasad turnieju. Gramy dwie grupy, zostały dzisiaj podzielone. Przeczytam może, jak te grupy wyglądają. Grupa A, SKFKS Poznań 1, SP71, SP3 Szamotuły 2, SP85 2, SKFKS Poznań 3. Grupa druga, SP85 1, SP3 Szamotuły 1, SKFKS Poznań 2, SP85 3 i SP3 Szamotuły 3, trzeci zespół. Takie dwie grupy. W grupach gramy każdy z każdym. Mecze toczone będą przez 8 minut. Każdy z każdym, zwycięstwo 3 punkty, remis jest możliwy, także 2 punkty, porażka 1 punkt. Na koniec rozstawienia zespoły z miejsc 1-4 grają w fazie pucharowej, każdy gra później mecz, przegrany odpada i tak wyłonimy zwycięzcę. Zespoły z miejsc piątych zagrają między sobą mecz, tak żebyśmy grali jak najwięcej. Boisko, czarne linie, tak jak mamy wyrysowane, 4,5 metra między antenkami i 5 metrów na odległość. Także w ten sposób zagrywka sposobem bądź górnym, bądź zagrywka tenisowa, bądź zagrywka dolna, tak? Z innych zasad. Siatka wisi na 200 cm, czyli tak jak oficjalnie przez Polskiego Związku Piłki Siatkowej dla waszej kategorii wiekowej. Sędzią głównym zawodów będzie pan Michał Sułkowski, operator kamery w tej chwili. Brawa dla niego. Również współorganizator turnieju. Wszystkie wyniki i tak dalej zgłaszamy do pana Michała, zastrzeżenia zgłaszamy do pana Michała, tak? Żebyśmy pamiętali. Między meczami proszę, aby zespoły były gdzieś tutaj obecne. Lista, jak gramy, wywieszona jest tutaj na ścianie, tak żebyście też mniej więcej miały pewność, kiedy gracie. Dziewczyny, sędziny będą was też poszukiwać, żeby się przygotować, żeby to wszystko sprawnie poszło, tak? Żeby gdzieś się nie rozchodzić. Po szkole nie biegamy, jest automat tam przy wejściu, także co najwyżej, jeśli ktoś będzie coś chciał ciepłego, to tam może podskoczyć, tak? Wszelkie inne sprawy zgłaszamy do trenerów bądź do tutaj pana Michała. Co tu jeszcze mam powiedzieć? Życzę wszystkim powodzenia, dobrego grania, żebyście byli zadowoleni z tego turnieju i żeby wygrał najlepszy. Także tutaj uważam nasz turniej za otwarty. Zaczynamy od 9.